Paweł z woli Bożej, apostoł Chrystusa Jezusa i Tymoteusz, brat do świętych i wiernych w Chrystusie braci w Kolosach. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego. Zaczynamy dziś list świętego Pawła Apostoła do Kolosan w pierwszym czytaniu i słyszymy, że Paweł zwraca się do świętych i wiernych w Chrystusie braci w Kolosach. Do jakich świętych? Tak właśnie zwracali się chrześcijanie do siebie w pierwszych wiekach, w pierwszym czasie chrześcijaństwa. Oni uważali, że świętość to nie tylko kiedy już człowiek jest w niebie, a świętość to jest przyjęcie Jezusa, to jest przyjęcie chrztu, przyjęcie Komunii Świętej. Jeśli przyjęliśmy dar zbawienia, dar, który Jezus daje nam przez swoją śmierć i zmartwychwstanie, jeśli przyjmujemy chrzest w imię Jezusa, jeśli przyjmiemy Komunię Świętą, jeśli się modlimy, żyjemy z Jezusem, żyjemy tak, jak On chce, to już jesteśmy święci. To świętość nie tylko jest w przyszłości. Świętość zaczyna się teraz. Później tylko przechodzimy do innego miejsca, innej przestrzeni, ale świętość zaczyna się i trwa już teraz, więc możemy się pozdrowić. Pozdrawiam Was, święci. Dzięki czynimy Bogu Ojcu Pana naszego Jezusa Chrystusa, zawsze ilekroć modlimy się za was, odkąd usłyszeliśmy o waszej wierze w Chrystusie Jezusie i o waszej miłości, jaką żywicie dla wszystkich świętych, z powodu nadziei nagrody odłożonej dla was w niebie. Co tu słyszymy? Paweł mówi, dzięki czynimy Bogu, zawsze ilekroć modlimy się za was. Czyli dzięki czynimy Bogu za was i modlimy się za was. Te dwa momenty, dziękczynienie za, za człowieka, za ludzi, który, z którymi się spotykamy, z którymi żyjemy, z którymi jesteśmy, i modlitwa za tych ludzi. Pięknie to oddaje rosyjskie słowo spasiba. Spasiba, które jest podziękowaniem. Tłumaczy się najczęściej jako dziękuję. Ale przecież spasiba to jest spasi Boh. Zbaw Boże. Zbaw Boże. Piękne, bardzo chrześcijańskie, bardzo religijne słowo spasiba. I myślę, że warto to słowo i w takim duchu właśnie dziękować. Dziękuję, jednocześnie dziękuję, mówiąc spasiba, jednocześnie modlę się za tego człowieka. Zbaw Boże tego człowieka. Zbaw Boże tych ludzi. Proszę w duchu wdzięczności tym ludziom, proszę o ich zbawienie. Piękne słowo. Myślę, że warto mówić to słowo nawet, nawet i w Polsce, i w innych językach. Spasiba, zbaw Boże. I jako podziękowanie jest jednocześnie wdzięczność, jednocześnie modlitwa za człowieka. Warto, żebyśmy tak, spotykając się z ludźmi, i dziękowali i Panu Bogu za nich, i im dziękowali, że, że są w naszym życiu, i modlili się za nich, żebyśmy zawsze modlili się za tych ludzi, których spotykamy.
I to, co jest piękne w tym dzisiejszym czytaniu, tak jak i w czytaniu z pierwszego listu do Tesaloniczan, który skończyliśmy wczoraj, Paweł zawsze zaczyna z pozytywu. Dalej będziemy czytali, będą jakieś uwagi, które im zwraca, będzie jakieś, jakieś, jakaś nauka, coś Paweł chce im przekazać, coś oni robią nie tak, zwraca na coś uwagę, ale zaczyna z pozytywu. Dziękuję, cieszy się z ich wiary, zauważa to, co jest dobre w nich, wiary, miłość zauważa. Najpierw pozytyw. Spróbujmy tak, spotykając się z ludźmi, nawet jak czujemy jakąś złość na ludzi i chcemy już zaczą- zacząć się kłócić, spróbujmy zacząć z pozytywu. Najpierw spróbujmy zauważyć coś dobrego w tym człowieku. Spróbujmy mu powiedzieć coś dobrego najpierw, a później spróbujmy się pokłócić. Jeśli powiedzieliśmy coś dobrego, zauważyliśmy jakieś dobro, myślę, że inaczej wyglądałyby nasze spotkania międzyludzkie, jeśli byśmy umieli zacząć z pozytywu, zacząć z tego, co dobre. Po opuszczeniu synagogi Jezus przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosili go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Jezus kładzie ręce i uzdrawia. Kiedy czytam to słowo, często myślę o tym, że no, czy Pan Bóg dzisiaj uzdrawia? I ja już teraz nie mam wątpliwości, że uzdrawia. Nawet właśnie w tym momencie, kiedy słyszymy to słowo, jeśli my przyjmujemy to słowo z wiarą, że właśnie Jezus tym słowem właśnie wyciąga ręce i uzdrawia, jeśli prosimy Go o to. Jeśli ze swoją chorobą, ze swoją jakoś tym, co nas boli, z tym, co nas, z jakimś cierpieniem, z, z tym, z czym jest nam jakoś szczególnie trudno, przychodzimy do Niego: Panie, uzdrów. Panie, oddaję Ci to i wierzę, że tylko Ty możesz mi w tym pomóc. I ja głęboko wierzę, i nawet nie tylko wierzę, ale mam już pewne dowody na to, że tak to działa, że kiedy Pan Bóg nam daje słowo, to On chce nas też uzdrawiać. I może ktoś z nas jest zdrowy, nie potrzebuje uzdrowienia. No pewnie każdy coś tam znajdzie, ale mówimy o takich już konkretnych chorobach, że naprawdę ktoś cierpi, naprawdę jest komuś bardzo ciężko teraz. Naprawdę jest, ktoś się boi, przeżywając swoją chorobę. Spróbujmy może, tak jak Piotr przyprowadził Jezusa do swojej teściowej, tak jak ludzie przyprowadzali chorych do Jezusa i On kładł na nich ręce. Spróbujmy dziś, jeśli jesteśmy zdrowi albo w miarę zdrowi chociaż, a wiemy, że ktoś choruje, przyprowadzić Jezusa do tego człowieka, przynieść Jezusa w swojej modlitwie, pomodlić się, żeby Jezus uzdrowił tego człowieka. I może właśnie tak jak się spotykamy na tych rozmyślaniach, chociaż się może nie znamy, nie widzimy, ale jest nas jakaś taka wspólnota, która słucha tych rozważań.
Pomódlmy się za tych z nas, którzy słuchają te rozważania, którzy teraz cierpią, którzy teraz chorują. My, zdrowi mniej więcej, spróbujmy pomodlić się za tych, którzy chorują, a ci, którzy chorują, są otwarci na przyjęcie tego uzdrowienia, które przynosi Jezus także w tym słowie. Jezus teraz tym słowem wkłada ręce na chorych i uzdrawia. Wierzę w to. Z nastaniem dnia Jezus wyszedł i udał się na miejsce pustynne, a tłumy szukały Go i poszły aż do Niego. Jezus z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne. Piękne słowa. Nawet nie ma, że się modlił. Wyszedł na miejsce pustynne z nastaniem dnia. Czy mamy takie miejsce pustynne w swoim życiu w ciągu dnia? A może najlepiej, jeśli takie miejsce pustynne jest rano. I najlepiej, jeśli to miejsce pustynne jest właśnie słuchaniem Pana Boga, rozmyślaniem nad Słowem Bożym. Żeby na początku dnia był, była ta pustynia. Jezus wyszedł na tą pustynię, na miejsce pustynne wyszedł, czyli nie tak, że sobie leżymy i nagle pustynia, tylko gdzieś idziemy, pójdziemy w jakiś, przed jakiś ołtarzyk, pójdziemy w jakieś miejsce, gdzie możemy być w ciszy sami. Pójdziemy, żeby pobyć na pustyni. I spróbujmy dziś, może i rano, jak się uda, zrobić taki krok. A jak się nie uda rano, to później w ciągu dnia znaleźć taką pustynię i posłuchać, co Pan Bóg chce nam powiedzieć. Też to, żeby właśnie rano, z nastaniem dnia Jezus wyszedł, żeby rano była modlitwa, żeby rano był czas na modlitwę. Pamiętam kiedyś po rekolekcjach jeden człowiek podjął takie postanowienie na rok, że zawsze mówi, jak się budzę, idę zrobić kawę, a po tej, po tej kawie się modlę. I mówi, a teraz na ten rok ja chcę zrobić tak, że najpierw się pomodlę, a później pójdę zrobić kawę. Takie coś niby drobiazg, ale jakie piękne, że chcę zacząć dzień od spotkania z Bogiem. Tłumy szukały go i poszły aż do niego, chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich, lecz on rzekł do nich, także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. Próbują go zatrzymać, on nie, muszę iść dalej. Warto zwrócić uwagę na taki moment, wstać i pójść. Nie zasiadywać się długo w jakimś miejscu. Czasem jak jesteśmy gdzieś w gościach, czujemy, że już trzeba by pójść, a zatrzymują nas, nie, zostańcie jeszcze. Nie, wstanę i pójdę. Albo gdzieś siedzę za stołem, jakiś obiad, kolacja i tak już sobie siedzę, już tak już najadłem się, ale siedzę sobie. Wstać i pójść do innych zadań, bo po to zostałem posłany. Idę do zadań, do których jestem posłany, a nie tylko siedzę. A może siedzę przed telewizorem i tak nic nie robię, siedzę sobie, wiem, że coś trzeba by zrobić, ale siedzę, tak mi jest fajnie. Albo przed komputerem, gdzieś tam w internecie. Siedzę sobie, bo tak jest fajnie. Nie, wstanę i pójdę. Spróbujmy dziś być właśnie tacy, wstanę i pójdę, zobaczyć, gdzie właśnie tak się trochę zasiaduję, żeby Jezus daje nam taki przykład. Idę, bo po to zostałem posłany. Nie zatrzymuję się długo w jednym miejscu. Nie tracę czasu, tylko idę dalej, idę dalej, wstanę i idę.
I na to niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Zobaczcie, jaka u nas piękna przyroda, piękna jesień, już takie mamy piękne liście, tu niedaleko od kościoła, takie, takie piękne miejsce. Chciałem się też tym podzielić z wami i uwielbić Pana Boga w pięknie naszej przyrody. Z Panem Bogiem!